Ile to może jeszcze potrwać?
No, zaraz powinien skończyć.
Siema, siema, jestem Oskar, w dzisiejszym odcinku przechodzimy HEAVY Rain. Przychodzę już to czwarty raz, albo już tak, czwarty raz już to przychodzę, bo raz mi się zbugowało, drugi raz zbugowało, za trzeci raz odcinek mi się nie zapisał, więc muszę to jeszcze raz przechodzić. Nie mówię TikTok, zawsze mówię na TikToka, teraz czas na YouTube. Konsolę, przepraszam, no. Konsola, dlaczego tak działa dzisiaj? Kurde. Coś jest nie tak z konsolą, obym nie musiał już tego piąty raz przechodzić. Spróbujmy. Let's go. Zachęcam do subskrybowania oczywiście mojego kanału i lajkujcie, żeby lepsze zasięgi, żeby więcej osób mogło zobaczyć odcinek i żeby odcinek jak najwięcej osiągnął wyświetleń i żeby nie przegapić serii Heavy Raina, więc dlatego subskrybujcie kanał. Oj, zapomniałem nagrywać, w sensie nie nagrywać, tylko jak się nazywa, włączyć sobie stoper, no.
Charlene, wychodzę, potem przejrzę raporty. Odwołaj wszystkie popołudniowe spotkania.
Dobrze. A, panie kapitanie, jest tu agent Norman Jaden z FBI.
A no tak, Jaden. Oczekiwaliśmy pana przybycia. Trochę się śpieszę, może pan pójść ze mną, porozmawiamy po drodze.
Tak, oczywiście. Chciałbym się zorientować w sytuacji, zanim zaczniemy, ale to chyba niezbyt dobry moment.
Nie, może być teraz. Z tym, że mam konferencję prasową. Odbywają się codziennie. Proszę mi wierzyć, czasem nie wiadomo, co im powiedzieć. Na szczęście dziś mamy coś nowego.
Co jest?
Poznał pan porucznika Blake'a?
Tak, spotkałem go rano.
Poznał pan porucznika Blake'a?
Tak, spotkałem go rano.
Co jest?
Działa według własnych metod, ale to dobry glina, na pewno się dogadacie.
Nie, przerwiemy.
A może umie pan wiązać krawat?
No tak.
Za niedługo przerwiemy tą serię, kochani. Jak będą takie bugi cały czas.
Będę szczery, poradzilibyśmy sobie bez pomocy FBI, ale prasa nie daje nam spokoju. Sprawa zabójcy z origami zupełnie nas zaskoczyła, a teraz wszyscy o niej mówią. W tym kraju są setki zabójców, ale nam trafił się naprawdę wyjątkowy cudak. Zostawia kwiaty i figurki origami. I bądź tu mądry. I nagle zbiega się prasa. I my stajemy się najciekawszym miejscem na ziemi.
Mam za zadanie aresztować mordercę. Z całym szacunkiem, sir, ale reszta to już nie moja sprawa.
Nie. Oczywiście, że nie. Ja tylko proszę o wyraźne postępy. I to szybko. Prasa chce złapania sprawcy, a my musimy jak najszybciej podać im go na talerzu. Nieźle. Niezastąpiona Charlene pokaże panu gabinet. A jeśli to pana interesuje, to zapraszam na konferencję prasową. Rozezna się pan trochę w tutejszym klimacie politycznym.
Dziękuję panu.
Witaj w klubie, Jaden.
No to lecimy. Czwarty raz.
Jestem gotowy. Może zaczniemy od rozmowy o śledztwie.
Mam parę rzeczy do zrobienia. Jeśli to panu pasuje, pogadajmy później.
Dobra. Nie ma sprawy. Proszę dać znać kiedy. Ładny zegarek.
A, to tradycyjny prezent dla naszych nowych poruczników. Każdego roku kupujemy taki sam z okazji awansów od 20 lat. To bardzo dobry podarunek w takiej sytuacji, no i przy tym praktyczny. Może się pan dołożyć do funduszu, brakuje nam jeszcze kilku dolarów.
Proszę pogratulować ode mnie Larry'emu.
Na pewno nie zapomnę.
Kapitan Perry mówił, że pokaże mi pani mój gabinet.
Oczywiście. Proszę tędy.
To? To mój gabinet?
Tu kazano mi pana przyprowadzić. Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
<clears throat> Przepraszam.
Dobra, do roboty.
No to lecimy. Ponownie.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
No, bardzo ładnie. Przepięknie. Dobrze, to najpierw lecimy od wskazówki. Okej, analiza.
Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z 83. Brak odcisków i dowodów. Nie ma się na czym oprzeć. Origami można kupić tylko w jednym sklepie. Popularny gatunek. W niczym nie pomoże. Orchidea to popularny kwiat. Do kupienia w każdej kwiaciarni.
A nie, to już było. Sorry. Rozkojarzyłem się. Dobra. To teraz akta. Ankieta.
8 ofiar w ciągu ostatnich 3 lat. Sami chłopcy w wieku od 9 do 13 lat. Brak śladów przemocy. Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały dzień. Żadnych świadków. Ciała znajdowane 3 do 5 dni później. Utopione w deszczówce.
Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią. Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy. Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do 6 godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono. Przepytano ponad 3,5 tysiąca osób. Przesłuchano ponad setkę podejrzanych. Nie natrafiono na żaden trop. Zabójca jest biały, w wieku od 30 do 45 lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
Nie to. To chciałem, no. Otoczenie, mapa. Dobrze, a teraz ściągamy Ori, Iwo znaczy.
No nie, znowu. Powinienem się umyć. Muszę trochę wziąć. Zemdleję, jak będę walczył. Już dobrze. Na pewno dam radę. Wiem to.
Wszystko w porządku?
Nikt nie może widzieć.
O, udało się. Czyli tak czy siak i tak byłoby trzeba, no. Dobrze.
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu. Wybrałem się z synem Seanem do parku. Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem, Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku? Proszę sobie przypomnieć, panie Mars. Liczy się każdy szczegół.
To musiało być za 15 piąta, chyba, nie pamiętam dokładnie.
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
Miał na sobie kurtkę. Brązową kurtkę.
Nie jest brązową. Zmienię to.
No i spodnie. Zielone spodnie.
Czyli Sean zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
No tak, ale wcale nie odchodziłem. Patrzyłem na karuzelę i...
Jak Sean mógł zniknąć, skoro był pan tam i obserwował karuzelę?
Nie wiem. Nie rozumiem tego.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o 20:15. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem policji?
Szukałem go po całej okolicy. Przecież nie mógł się za bardzo oddalić.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Mars. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
Czy myśli pan, że zabójca z origami...
Okej. Pański syn pewnie uciekł i za kilka godzin sam się odnajdzie.
A co jeśli to zabójca z origami?
Wtedy mamy około 4 dni, żeby go uratować.
Kochani, ja za chwilę zrobię to od nowa, więc no. Piąty, szósty raz.
Dowiedzieli się czegoś?
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą. Czy myślą, że to zabójca z origami?
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
Jak to się stało, Ethan? Zostawiłeś Seana samego? Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku? Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu? Nie dość, że straciłeś Jasona? Przepraszam. Nie to chciałam powiedzieć. Bardzo mi go brak. To za wiele.
Proszę, teraz się nie zbuguj i działaj normalnie i się zapisz odcinku. Dobra. Więc no, kochani, ja się z wami żegnam, widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego i cześć.